W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, mocy i miłości Boga, która przychodzisz, dając nam ogień, rozpalając w naszych sercach ogień wiary i ufności Bogu, prosimy Cię, abyś przeprowadził nas przez tą ostatnią konferencję, abyś pobłogosławił nas i w tej konferencji dał nam odkryć wolę Boga. Niech ta wola Boga rozpoznana stanie się także naszą motywacją do tego, byśmy wcielili ją w życie i żyli tak, jak Bóg od nas pragnie. Prosimy Cię o to, Duchu Święty. Amen. Ostatnia konferencja tego czasu rekolekcji jest związana z tematem akceptacji krzyża. Akceptacja, czyli przyjęcie. Akceptacja, czyli pozwolenie. Przyjęcie krzyża, pozwolenie na to, by krzyż stał się częścią mojego życia. Kiedyś, jak zamierzałem wstąpić do zakonu, a że mieszkam blisko Krakowa, dowiedziałem się, że ojcowie Paulini mają w Krakowie sanktuarium, klasztor przy sanktuarium świętego Stanisława, biskupa i męczennika na Skałce, więc postanowiłem kiedyś z moją mamą, będąc w Krakowie u lekarza, przy okazji też wybrać się i zobaczyć to miejsce. Kiedy szedłem od strony Wawelu i szedłem bulwarami wiślanymi, zobaczyłem niedaleko skałki krzyż. Prosty, drewniany krzyż, pomalowany na czarno, ze srebrną pasyjką, tak, Jezusem cierpiącym, takim dosyć nieproporcjonalnym do wielkości tego krzyża, ale nie to wzbudziło moją uwagę. Do krzyża była doczepiona, przyspawana tabliczka, czarna z białymi, drukowanymi dużymi literami. Na tejże tabliczce było napisane: znak, któremu sprzeciwiać się będą. Znak, któremu sprzeciwiać się będą. Krzyż jest znakiem sprzeciwu. Jak chyba mało który znak w dzisiejszym świecie. Łatwiej nam zaakceptować to, co jest przyjemne, kolorowe, błyszczące, to, co rzuca się w oczy, nie? A krzyż, kiedy widzimy ten krzyż, To już tak średnio z tą akceptacją. Chyba żaden inny znak w historii świata nie był tak kontestowany, nie był tak niszczony, jak znak krzyża. Tak znienawidzony jak ten święty znak. Z żadnym innym symbolem nie toczy się dzisiaj takiej walki jak właśnie z krzyżem. Ten krzyż nawet chcą ściągać ze ścian, wyrzucać ze szkół, wyrzucać z instytucji publicznych. Komuś ten krzyż przeszkadza, wzbudza w kimś sprzeciw, dotyka czyjegoś serca w bardzo negatywnym znaczeniu. Niektórzy dzisiejsi idole, niektóre gwiazdy używają tego krzyża w czasie swoich koncertów do tego, żeby go niszczyć, żeby ścinać go piłą motorową, obalać go na scenie. Parodiują ukrzyżowanie na swoich koncertach, jakieś orgie urządzają tym krzyżem. Dlaczego tak bardzo krzyż jest znienawidzony? Dlaczego tak bardzo go się nie lubi? Krzyża, który przecież jest symbolem, tak jak już mówiliśmy, miłości, a zatem czegoś dobrego, czegoś bardzo pozytywnego, czegoś, co daje nadzieję. My na ten krzyż przecież nie patrzymy z odrazą. My na ten krzyż jako chrześcijanie patrzymy z nadzieją, z radością nawet, nie? Ten krzyż nosimy na sobie, wieszamy go w naszych domach. To jest nam potrzebne. Dlaczego ten krzyż jest tak bardzo znienawidzony? Jak pisał Adam Mickiewicz, krzyż wbity na Golgocie tego nie wybawi, kto sam na swym sercu krzyża nie postawi. A nie postawi go nigdy, jeśli się na niego nie zgodzi. Jeśli nie powie Bogu i sobie tak, Panie, pragnę dźwigać ten krzyż. Pragnę wejść w ten krzyż. Pragnę wejść w to cierpienie, w tę trudną dla mnie sytuację. Chcę wejść. Wierzę, że Ty jesteś ze mną, że Ty mnie nie opuścisz, bo ten krzyż już niosłeś na swoich ramionach. Na tym krzyżu mnie zbawiłeś. Zbawienie nie dokonuje się na siłę. I nawet Bóg nie może nas do niczego zmusić. Zbawienie to nie jest przymus. Krzyż nie jest przymusem, krzyż jest zaproszeniem. Możesz ten krzyż zaakceptować, a możesz go odrzucić. Ale pamiętaj, cierpienie w twoim życiu dalej pozostanie. Porażka dalej w twoim życiu pozostanie. Trudne historie, trudne chwile, trudni ludzie nie znikną nagle, bo odrzuciłem krzyż, to już mam wolne. Nie? Już mnie to nie interesuje. Nie akceptuję krzyża, nie akceptuję tego, co trudne. Ale to trudne dalej pozostanie. Gdy Jezus przed swoją męką, modląc się w Ogrójcu, otrzymał kielich pełen goryczy, symbolizujący to wszystko, co miało go niedługo spotkać, co miał wycierpieć, cały ten jad, naszej grzeszności, wypowiedział zdanie, które wszyscy dobrze znamy. Ojcze, jeśli możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Jednakże nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Bóg Ojciec chciał wiedzieć, czy Jego Syn przyjmie to ogromne cierpienie z miłością, czy z przymusem. Czy krzyż stanie się narzędziem miłości, czy tylko zwykłą rutyną, pustym obowiązkiem, pozbawionym sensu kawałkiem drewna. Jezus przez swoją postawę pokazał nam, jak mamy postąpić wobec przychodzącego do naszego życia krzyża, wobec zbliżających się cierpień. A te cierpienia na pewno, jeśli już nie stały się naszym udziałem, to jeszcze na pewno się staną, bo wiele tych cierpień jeszcze przed nami. Jego zgoda dokonała się w trudzie, w bólu i modlitwie, zroszonej krwawym potem. Nie były to słowa łatwe do wypowiedzenia, nie były to spokojne słowa wypowiedziane z uśmiechem na ustach. Tak, Ojcze, biorę to w ciemno, przyjmuję, nie będzie problemu, wszystko będzie dobrze. Nie. Nie. Jezus powiedział z bólem, pocąc się krwawym potem, bojąc się, lękając się, powiedział: tak, Ojcze, dobrze, niech się stanie. Ten krzyż przyjmuje się w bólu, w trudzie i w cierpieniu. Ja mogę teraz powiedzieć każdemu z was, mogę złożyć cudowną deklarację mojej wiary, mówiąc tak, przyjmę ten krzyż, który do mnie przyjdzie. Ale kiedy jutro na przykład zachoruję, kiedy jutro umrze ktoś bliski, mój tata, moja mama, nie daj Bóg, kiedy nagle w moim życiu przyjdzie jakaś porażka, czy też będę potrafił to samo wyznanie złożyć? Tak, przyjmuję, okej, będzie dobrze. To nie było przyjemne dla Jezusa. Nie patrzmy na Jezusa jak po prostu na kogoś, kto z marszu idzie na tą drogę krzyżową i jak przecinak przechodzi wszystko. Nie. To było trudne. To wiele kosztowało. Twoja akceptacja krzyża będzie cię wiele kosztowała. I wiesz, kiedy Bóg się o to zapyta? Kiedy będziesz cierpiał. Kiedy będziesz musiał stawić czoła temu, co trudne. Przyjmujesz? Wchodzisz w to? Czy uciekniesz? Powiesz nie, dzięki. Sam sobie poradzę.
Teologowie mówią, że Jezus podczas modlitwy w Ogrójcu widział wszystko to, za co będzie cierpiał. Czuł na sobie cały ciężar zła, jaki będzie musiał udźwignąć. Całą piekielną otchłań grzechu. To wszystko się przed nim odsłoniło. On to zobaczył. Moje grzechy, twoje grzechy, wszystkie, każdy, mały, duży, śmiertelny, lekki. Wszystko Jezus widział. Wszystkie twoje akty nieczyste, wszystkie twoje lubieżne myśli, nie wiem, wszystkie twoje złorzeczenia. Słyszał wszystkie twoje słowa przekleństwa. Jezus to wszystko widział na sobie, widział to i czuł na sobie. Widział moje i twoje i wszystkich ludzi grzechy i nie czuł się z tym dobrze, nie klaskał z radości w obliczu tego, co miało wkrótce go spotkać. Zgoda na krzyż jest aktem wielkiej odwagi i wielkiej duchowej siły. Często poprzedzona długim zmaganiem się z samym sobą, godzinami modlitw spędzonymi godzinami modlitw spędzonymi przed Bogiem, tysiącami łez wylanymi przed Bogiem. To się dokonuje w trudzie, to się dokonuje w bólu i to wymaga czasu. I to wymaga czasu. Jest ona jednak niezbędna, gdyż bez niej nie dokona się Twoje uświęcenie i zbawienie. Bez niej Bóg nie wyprowadzi z cierpienia dobra, bo go nawet nie będzie w tym cierpieniu, bo go wyrzucisz. Zostaniesz sam. Bóg cię zaprasza do tego, obiecując, że będzie z tobą, że cię nie opuści. Bóg zaprasza cię, nie przymusza, pamiętaj. Jeśli tej zgody nie będzie, jeśli będziesz przed krzyżem uciekał, ciągle negował go w twoim życiu, przeklinał jego obecność i narzekał na ciężar, będziesz ciągle niezadowolony, smutny, nieszczęśliwy. Będziesz się czuł jak niewolnik. Będziesz się czuł jak niewolnik, który ten ciężar musi nieść. Który ten ciężar musi nieść, a Bóg nie chce niewolników. Bóg chce synów i córki. Pan Bóg nie szuka niewolników, nie szuka tych, którzy harują dla Niego. On szuka ludzi odważnych. Ludzi, którzy wezmą na siebie ciężar krzyża, będą zbawiać siebie i pomagać zbawiać się innym. Zgoda na krzyż, akceptacja cierpienia nie sprawi, że zniknie ono z twojego życia od razu. To jest dopiero początek drogi. To jest dopiero druga stacja. A jeszcze 12 przed tobą. I to najgorsze. Obnażenie z szat, przybijanie do krzyża, śmierć. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona, to jest dopiero druga stacja.
Akceptując krzyż, będzie ci łatwiej przejść przez cierpienie. Uspokoisz twoje serce, nabierzesz wewnętrznej motywacji. Będziesz miał wewnętrzną siłę do zmagania się i co najważniejsze, zrozumiesz sens tego wszystkiego, po co to jest. Odkryjesz to, co Bóg ci mówi przez to cierpienie. To jest wiadomość Boga skierowana do ciebie. Krzyż jest wiadomością Boga skierowaną do ciebie. Tą wiadomość On pozwoli ci i pomoże odszyfrować. Jeśli tylko ją otworzysz. Jeśli tylko na to się zgodzisz. Cierpienie nie zniknie od razu z twojego życia. To, że powiesz sobie, ok, zgadzam się na krzyż, to nagle wszystko się jak niebo po burzy, nagle się rozchmurzy i mogę odetchnąć z ulgą. Nie, jeszcze wiele przed tobą. Ale dasz radę, bo Bóg jest z tobą. Bóg sprawi, że krzyż stanie się błogosławieństwem i wyda błogosławione owoce w twoim życiu. Stając wobec krzyża, mamy zawsze taki wybór, że albo krzyż może stać się największą szansą na zbawienie, albo też największą życiową porażką. To wszystko zależy od nas, jak my go przyjmiemy. Jeden z ojców duchownych porównał kiedyś nieakceptację krzyża do sytuacji, gdy człowiek ukrzyżowany rwie się na wszystkie strony, szarpie się na tym krzyżu, jakby nagle chciał z niego zeskoczyć, zejść. Wyobraźmy sobie, to rwanie, to siłowanie się z krzyżem jeszcze tylko pogarsza nasz stan. Narzekanie na cierpienie, złoszczenie się na cierpienie, wyzywanie wszystkiego i wszystkich, nawet Boga na to cierpienie sprawia, że co? Że stajemy się spokojniejsi? Że wszystko nagle robi się pogodne, przyjemne i w ogóle jeszcze gorzej się wtedy czujemy. Jeszcze gorzej nam. Godząc się na to cierpienie, akceptując, zyskujemy chociaż wewnętrzny spokój i pewność, że Bóg jest z nami. Cierpienie i tak przyjdzie. Trzeba będzie dać się ukrzyżować, bo my wszyscy powtarzamy tę samą drogę Jezusa, to jest ta sama droga. Od nas zależy tylko, czy powiększymy sztucznie nasz ból przez nasze niezadowolenie, czy zachowamy spokój. I zamiast tracić siły na złoszczenie się, wykorzystamy te siły na modlitwę, żeby ten krzyż zaakceptować. Wykorzystamy te siły, żeby siebie wzmocnić. I wtedy to cierpienie nabierze blasku. Wtedy to cierpienie nabierze sensu.
Święty Franciszek Salezy pisze: nie proście o krzyże. Przeciwstawiajcie im wszelkie możliwe środki zaradcze, ale kiedy przychodzą, akceptujcie je z uległością. Nie proś o krzyż. Nie proś o krzyż. Przeciwstawiaj temu krzyżowi wszystko, co możesz. Jak tylko możesz, to broń się przed tym krzyżem. Ale kiedy on już przyjdzie, kiedy Bóg włoży go na twoje ramiona, kiedy przyjdzie ten moment, że rozpocznie się twoja kalwaria, twoja droga krzyżowa, to już bądź uległy. Bo Bóg wie, co robi. Bo Bóg cię nie oszuka, Bóg cię nie zawiedzie. On wie, co robi. Cierpienie jest nienaturalnym stanem człowieka. To nie jest nasz naturalny stan, że my cierpimy. Nie. Trzeba robić wszystko i w miarę sił, żeby oddalić krzyż. Ale nie zawsze to będzie możliwe. Nawet Jezusa to spotkało, przecież który jest Bogiem, który jest Synem Bożym. Jego to spotkało. To my jesteśmy lepsi od Jezusa. To my mamy jakąś taryfę ulgową od Pana Boga, jakiś bon, prawda? No nie, też przyjdzie ten krzyż. Czasem staniemy przed nim i nie będziemy mogli go obejść. Nie będzie innej drogi jak konfrontacja z tym krzyżem. Nie narzekajmy wówczas, nie denerwujmy się, nie dolewajmy oliwy do ognia, bo ten ogień stanie się jeszcze większy i nas poparzy. Weźmy ten krzyż z ufnością i ponieśmy go tak długo, jak trzeba. Krzyż kocha się zwykle wtedy, kiedy go już nie ma, ale wtedy, kiedy się go odpycha, on nas przygniata. Święty Jan Maria Vianney. Krzyż kocha się zwykle wtedy, kiedy go już nie ma. Wtedy jest wszystko dobrze, super. Jest, kocham krzyż, obejmuję krzyż rękami, to jest mój krzyż, całuję go z miłością, ale wtedy, kiedy ten krzyż przychodzi, odpycha. Nie odpychaj go, bo wtedy jeszcze bardziej cię przygniecie. Jeszcze mocniej ci przyłoży. Samo cierpienie, które nas nawiedza, jest wystarczająco ciężkie. Po co jeszcze dokładać sobie tego ciężaru? Po co jeszcze niepotrzebnie narzekać, przeklinać, złościć się, szukać dziury w całym? To i tak nie zmieni tej sytuacji. Pogódź się z tym. Dasz radę. Przecież Bóg jest z tobą. Patrz na Niego. Zamiast przeklinać, proś Boga o siłę. Proś jak Jezus w Ogrójcu, bo będziesz potrzebował Jego łaski i mocy, by udźwignąć ciężar cierpienia. Święty Ojciec Pio tak nam mówi. Na tej ziemi każdy ma swój krzyż, ale musimy robić tak, aby nie być tym złym łotrem, ale tym dobrym. Pan nakłada ciężar i zarazem od niego uwalnia. Dlatego też jeśli On nakłada krzyż, to także daje wystarczającą moc, która uzdalnia do udźwignięcia tego ciężaru. On sam go wspiera. Tyle tutaj jest pięknych informacji w tych trzech, czterech zdaniach. Zobaczcie.
Trzeba robić wszystko, żeby nie być tym złym łotrem, kiedy przychodzi krzyż. Pamiętamy złego łotra, tak? On narzekał, on się denerwował, on przeklinał Jezusa. Ty, dlaczego nas nie uwolnisz? Ty jesteś cudotwórcą, takim, siakim, owakim. No weź coś zrób, nie? A ten dobry łotr mówi: Jezu, wspomnij na mnie, jak przyjdziesz do swego królestwa. Akceptuję ten krzyż, akceptuję tą śmierć, akceptuję tę sytuację, tak jak Ty, Jezu, ją akceptujesz. Wiszę obok Ciebie, jestem z Tobą. Jestem po Twojej prawej stronie. Czuję Twoją obecność, Twoją miłość. Akceptuję ten krzyż. Tylko proszę, Jezu, nie zapomnij o mnie, kiedy przyjdziesz do swego królestwa. Wszyscy pamiętamy postacie tych łotrów. Pamiętajmy o nich nieustannie. Którym chcę być? Dobrym czy złym? Złorzeczyć Bogu, czy Go błogosławić i prosić o siłę? Nie trzeba wcale wielkich rzeczy. Nie trzeba wspaniałych dokonań, żeby osiągnąć zbawienie. Wystarczy codzienna akceptacja swojego krzyża, zgoda na cierpienie, chorobę, porażkę, by z tego, co trudne, uczynić to, co piękne, aby stać się podobnym do Chrystusa, który potrafił nawet wisząc na krzyżu czynić dobro. Jezus nawet na krzyżu czynił dobro. Na krzyżu. Nie trzeba wcale wiele. Wstajesz rano, pamiętaj, ten krzyż jest z tobą. Akceptujesz go takim, jaki on jest. Akceptujesz to cierpienie, które do ciebie też przyjdzie. Święty Wincenty a Paulo napisał o krzyżu słowa, które mogą nas zdziwić. Takie rzeczywiście dziwne słowa. Jak je pierwszy raz widziałem, to po prostu pomyślałem, że to jakiś błąd jest po prostu w tym tłumaczeniu, albo ktoś to wsadził do internetu, no to chyba się pomylił. Te słowa brzmią tak. Jeśli nie można zdjąć krzyży, które trzeba dźwigać, to przynajmniej można je ozdobić kwiatami. Dziwnie to brzmi, nie? Nie mogę zdjąć krzyża, no to przynajmniej kwiatuszka położę pod tym krzyżem, nie? Przynajmniej przyczepię małego kwiatuszka do tego krzyża. Jeśli nie można zdjąć krzyży, które trzeba dźwigać, przynajmniej można je ozdobić kwiatami. Spróbuj ozdobić kwiatem Twojej miłości, kwiatem Twojej cierpliwości, kwiatem Twojej wytrwałości, kwiatem Twojej wiary. Już mamy 4 kwiatki, zaraz będzie bukiet. Resztę sobie możesz dopowiedzieć. Spróbuj przyozdobić Twój krzyż.
To krzyż. On dalej pozostanie krzyżem, ale będzie piękny, bo są kwiatki na nim. Moje kwiatki. Fajnie ten krzyż wtedy będzie wyglądał, nie? Już nie będzie taki straszny, bo kwiatuszki na nim są, nie? Przyczep do tego krzyża trochę twoich kwiatuszków, twojej modlitwy. Niech on będzie piękny. Jeśli już masz go dźwigać, to niech on będzie piękny. Niech on będzie twój. Jak mówił papież Jan XXIII bodajże, święty Jan XXIII, mamy różne krzyże. Każdy ma w życiu różne krzyże. Mój jest w stylu dwudziestowiecznym. <laughs> W jakim stylu jest twój krzyż? Barokowym, średniowiecznym, może jakiś old-fashioned, nie? Albo jakiś vintage. Może jest graffiti pomalowany twój krzyż, ale to jest twój krzyż, on jest piękny, bo go udekorowałeś czymś pięknym, nie? Spróbuj ozdobić twój krzyż kwiatami. Nie ten, który wisi na ścianie w domu. Nie ten, który stoi na przydrożnej kapliczce, nie? Albo w rowie, bo ktoś zginął, nie? Ale ten, który masz w sercu. Spróbuj go dzisiaj przyozdobić i zobacz, czy on będzie fajny. Ucieszysz się, naprawdę się ucieszysz, gwarantuję ci to. Spróbuj na niego popatrzeć inaczej. Bez złości, bez pesymizmu, bez narzekania, ale oczami miłości i ufności, tak jak na ten krzyż patrzył sam Pan Jezus Chrystus. Pomódlmy się teraz o to, abyśmy mieli siły do tego, aby zaakceptować nasz krzyż. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Maryi, naszej Matce, oddajmy nasze codzienne zmaganie się o dobroć, o miłość, nasze codzienne zmaganie się z naszym krzyżem, aby ona nam towarzyszyła, tak jak towarzyszyła Jezusowi w Jego ostatniej drodze. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Kochani, na koniec chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować. Dziwne to były rekolekcje, bo przy pustym kościele, ale ja wiem i czułem Waszą obecność i też Waszą wiarę, Waszą radość, Waszą miłość. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję Wam, że to sanktuarium żyje. Pomimo tego, że czujemy może tu gdzieś jakieś pustki, że nie ma tylu ludzi do spowiedzi, co zazwyczaj, że nie możemy spotkać się przy ołtarzu, ale tutaj Płonie nasza wiara. Ta wiara nas jednoczy, a znakiem tej wiary jest krzyż. Dziękuję za wasz czas, za waszą cierpliwość. Mam nadzieję, że te rekolekcje chociaż trochę pomogły wam zrozumieć, jak ważny i cenny jest ten najpiękniejszy dar Boga, jakim jest zbawienie. Zbawienie dokonane, zbawienie wysłużone dla nas na krzyżu. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Z Panem Bogiem.